Bogu za to, że mogę przewodniczyć tej mszy świętej w intencji naszych misjonarzy, w intencji nas tu obecnych, rodziców krewnych, przyjaciół misjonarzy, a zarazem ta msza święta jest wielkim wołaniem o nowe powołania misyjne spośród kapłanów diecezjalnych, zakonnych, spośród sióstr zakonnych i spośród świeckich. Jak dobrze, że z nami jest ksiądz prałat Tadeusz, który, który troszczy się w naszej diecezji o ducha misyjnego. Z nami jest <clears throat> wieloletni misjonarz, teraz wychowawca w seminarium, ksiądz Jerzy. Bóg zapłać siostrom za wielką troskę o wychowanie misyjne, o grupy misyjne, o samych misjonarzy archidiecezji krakowskiej. Powołanie do służby Bożej, powołanie misyjne jest darem Bożym. Pan Jezus powiedział: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, aby owoc wasz trwał. Do każdego powołania odnoszą się te słowa Pana Jezusa. Dziś te słowa Zbawiciela odnosimy przede wszystkim do posługi misjonarskiej. Pan Jezus powiedział: idźcie, posłał. Dziesięć dni później dał Ducha Świętego apostołom, wszystkim, którzy uwierzyli w Ewangelię Chrystusową. Idźcie. Uczniowie pańscy szli i głosili Ewangelię i na terenie Ziemi Świętej, i na terenie dzisiejszej Turcji, w Azji Mniejszej, a potem Grecja, potem Rzym.
A później kolejno głosić dobrą nowinę. W tym roku obchodzimy tysiąc pięćdziesiątą rocznicę chrztu Polski. Na naszej ziemię Ewangelia Pana Jezusa przyszła ponad tysiąc lat temu. A dziś modlimy się, pochodzą i są na różnych kontynentach, w różnych krajach jako misjonarze. Ponad dwa tysiące misjonarzy. Dziękujemy Panu Bogu za nich. Prosimy dla nich. Dziękuję Panu Bogu, czyni to zapewne i ksiądz kardynał, obecnym tu rodzicom misjonarzy. Dziękujemy Bogu za tych, którzy wychowali w swoim domu misjonarzy, ale już przeszli do wieczności. Za rodzeństwo, bliskich, przyjaciół. Za wszystkich dziękujemy i, i prosimy, aby we wszystkich wspólnotach obecnych tu dzieci, na pewno gdy będziecie dorastać i będziecie się zastanawiać nad tym, co w życiu będę robić, na pewno przypomni wam się też dzisiejszy dzień. Cały Kościół jest misyjny, to znaczy cały Kościół jest odpowiedzialny za głoszenie Ewangelii. Wy, drodzy krewni, szczególnie rodzice, wy zapewne najwięcej modlicie się za misjonarzy, za swoich misjonarzy. Ile razy misjonarze mówią, <clears throat> że jakim też błogosławieństwem jest to, że można, można łatwiej się porozumieć przez telefon, przez internet, niż to było dwadzieścia, nie mówiąc pięćdziesiąt lat temu. To też jest łaska. I jakże nieraz czekają, i wy czekacie, żeby, żeby porozmawiać, nawet żeby zobaczyć bezpośrednio kogoś, kogo Pan Bóg wam dał najpierw jako syna, <clears throat> córkę.
I byście go, i byście ją dali Panu Jezusowi, Kościołowi, ludziom. Święty Jan Paweł drugi w encyklice Redemptoris Missio napisał: wiara umacnia się, gdy jest przekazywana. Z jednej strony wiarę przekazuje i w rodzinie, i, i tu w Polsce, i na misjach ten, kto, kto kocha Pana Jezusa, kto głęboko żyje miłością do Kościoła, miłością do człowieka. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Człowieka. Wtedy nasza wiara się umacnia. To oczywiście odnosi się w szczególny sposób do misjonarzy. Wiara umacnia się, moja wiara, gdy ja tę, tą wiarą się dzielę z innymi, gdy przekazuję dobrą nowinę bliźnim. Wiara umacnia się, gdy jest przekazywana. Jeżeli nie przekazuję wiary, jeżeli nie troszczę się o wiarę drugiego człowieka, o jego zbawienie, moja wiara zamiera, moja wiara słabnie. Wiara umacnia się, gdy jest przekazywana.